Panowie Filip Barski oraz Jarosław Różański. No i już właśnie teraz, drodzy Państwo, krążek wygrany przez Podhale. Suominen oddaje do Wielkiewicza. Wielkiewicz, strzał i gol! Pięćdziesiąt. Niewiele tutaj potrzeba było zespołowi Podhala na zdobycie pierwszego gola no w Nowym Targu. No na pewno tutaj kibicom podoba się obrót sytuacji. Teraz groź były tutaj zdecydowanie za mocne dla trenera Barskiego. Strzał dobrze tam dokładał po tym, jak właśnie zaatakowany został w okolicach. Strzał i mamy gol, mamy, mamy wyrównujący gol, a więc tutaj można powiedzieć niewiele dla drużyny Podhala. Dziubiński, strzela Dziubiński, ale gałę. Strzał i gol! Oj, mamy bramkę. Fantastycznie to zrobił zawodnik. Kończy swoją karierę. Uwaga, siuty z backhandu, próbował siuty jeszcze tam. No i power, ruszana bramka. Gra w tercji obronnej Jastrzębia. Dziubiński. Co zrobi Dziubiński? Nagranie przed bramkę, strzał i gol! Mamy gola numer dwa dla Podhala. Mrugała chyba tam dołożył tego kija. Przewracał się tam jeden z Jastrzębian. Uwaga, strzał odrobny. Oj, teraz groźnie. Podhale próbowało e, kontrować. Strzał! Jeszcze dobitka i nie ma gola. Krążek teraz przejęty dopiero przez Jastrzębian, ale przez chwilę, uwaga, teraz sytuacja, sam na sam strzał i gol! Mamy bramkę numer trzy w Nowym Targu. Nattinen, autorem bramki. Czaił się na podanie autor bramki, Kasperlik, i właśnie on strzela, dobrze Odrobny. Przemieszczał się między słupkami bramki. Franek. Franek strzał, oj, próbował to. Krążek przejęty przez Jastrzębian. Rochtla strzał, Odrobny, no, ta krążka, no mają, mają tutaj dobrze wyćwiczone te zagrania podopieczni Kalabera, ale uwaga, teraz Szwec, potężny Szwec, mamy gola! Przepiękny gol Emila Szweca. I na razie nie uda im, im się też sztuka. Górny, co zrobi Górny? Strzał, ładnie teraz Jas. A, uwaga, Raszka teraz, czy wyjedzie? Uwaga, strzał Dziubiński, gdzie jest krążek i gol! Krystian Dziubiński zdobywa gola w liczebnym osłabieniu, a więc zamiast słowa nie składają broni. Wałęga, uwaga, Odrobny i co? Gdzie jest krążek? Zamieszanie jeszcze tutaj. Odrobny kładzie się na bramce, no nie ma już tu, jak tutaj zainterweniować Odrobny. Jastrzębia.
Gdzie jest krążek? Krążek wystrzelony w okolice na Miejskiej Hali Lodowej w Nowym Targu, gdzie przypomnę po pierwszej tercji zespół K H Podhale Nowy Targ Szwec, Dziubiński, Dziubiński strzało i teraz zadźwięczała. Dobrze tutaj w obronie Podhale, Wsół atakowany, uwaga, błąd, Wsół popełnił błąd, jeszcze tam zamieszanie, Odrobny przemieścił się w bramce, nie wykorzystał zawodnika. Peterson, Peterson, dobrze tutaj strzał, gdzie jest krążek? Słominen do Jęcika, Jęcik przed bramkę. Peterson strzał i co? Gdzie jest krążek? Nie ma go w bramce. Jeszcze krążek utrzymany, teraz podskakuje przed bramką. No coś. I jedni i drudzy ciągle gra, toczy się w tercji obronnej Podhala. Strzał Odrobny, dobrze. Strzał bezpośrednio z koła bulikowego. W odpowiedzi Podhale Dziubiński, Dziubiński przedziera się tam. Krystian Dziubiński w ostatniej chwili. Jastrzębianie, strzał, zamieszanie, gdzie jest krążek, Odrobny leży i sędziowie. No i Power do Kamieniewa, Kamieniew pod bramkę, Raszka to taki zaskakujący kary Dziubińskiego, jeszcze Jastrzębianie, zobaczymy, co zrobią Jastrzębianie. Uwaga, strzał przed bramkę, odsłon. Dziubiński wściekle atakowany, uwaga, strzał Odrobny i co, gdzie jest krążek, krążek pod biudem obronił. Uwaga, teraz sytuacja sam na sam, Kasperlik, nie ma gola, Odrobny, jeszcze teraz odkryta bramka, Odrobny uwija się tutaj. Tutaj próbowali założyć hokejowy zamek, ale Wróbel, strzał Wróbla. Wraca się Jastrzębski zawodnik właśnie w tej samej okolicy, tymczasem strzał, prób. Czasem w odpowiedzi Jastrzębianie strzał Odrobny, nie dał się tutaj. Ale może jeszcze na koniec Mrugała. I teraz Syrena kończy. Jastrzębie bramki dla przyjezdnych zdobywali Artiem Josafow oraz Krążek do Jasaj. Jas oddaje do boku, uwaga, przed bramką strzał. No teraz przestrzelił w dogodnej. Jabornik czeka na podanie. Strzał i dobitka, gol! Jest gol numer trzy dla zespołu J K H G K S-u Jastrząb, pikera zawodów. Natomiast fakt jest taki, że na pewno będzie, będzie obronnej przeciwnika. Strzał potężnie i Raszka teraz wyłapuje. Urbanowicz. Co zrobi Urbanowicz? Odegranie na drugą stronę. Uwaga, strzał i gol! Jest gol! Piękne teraz odegranie Macieja Urbanowicza i jest bramka numer cztery, a więc Nalewajka strzał. Obronił Odrobny, jeszcze dobitka. Natinen opanował krążek, Natinen, Natinen strzał, Raszka i kontra w wykonaniu Jastrzębia, trzech Jastrzębian. Uwaga, strzał Odrobny, dobrze przemieścił się.
Pięciu Jastrzębian, cztery odświeżony przez Rolbę, no to kto wie, ale tam te pryzmy śniegu. Jastrzębska bramka i czterech zawodników Podhala. Strzał je, i jest gol, jest wyrównanie! Wałęga chyba jest tym, który teraz daje eksplozję radości po stronie wściekłe. Bo przecież to było to, o czym mówiłem, że prowadzili pięć do dwóch. A jest Urbanowicz, natomiast po stronie Podhala jest Willik, jest Mrugała. Uwaga, Kasperlik, Kasperlik strzał! O drobny musiał się tutaj popisać. Mi wyobraźni widzieli w bramce. I gol! Jest bramka, a więc dwa punkty zapisują sobie dzisiaj zawodnicy J K H G K S-u Jastrzębie w ligowej tabeli, a tym, który daje te dwa punkty, jest Jesse Rotla.